Cześć, jestem Kasia i jestem wolontariuszką warszawskiego Zoo. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić domowej roboty antyperspirant. Będzie potrzebny nam olej kokosowy, soda oczyszczona oraz olejki eteryczne, ale one będą dodatkowe, one nie są konieczne. Wystarczy dodać 3 łyżki oleju. Jak już dodaliśmy olej kokosowy, to przyszedł czas na sodę oczyszczoną i dodajemy jej 5 łyżeczek. I do tego my dodamy olejek eteryczny lawendowy, jednak ważne jest, żeby dodać maksymalnie 2 kropelki, ponieważ olejki eteryczne mogą bardzo uczulać albo działać bardzo drażniąco na skórę, więc nie chcemy przesadzić. I teraz wszystko wystarczy wymieszać. I taką gotową masę możemy przełożyć do takiego malutkiego słoiczka i powinniśmy przechowywać taki domowej roboty antyperspirant w chłodnym i zacienionym miejscu. Taki antyperspirant możemy nakładać palcem, albo jeśli mamy jakiś drewniany patyczek, to też się na pewno bardzo super sprawdzi. Jak zrobić domowej roboty wybielającą pastę do zębów? Będziemy potrzebowali oleju kokosowego oraz węgla aktywnego. Dodatkowo jeszcze odrobinę soku z cytryny. Na początku dodajemy 2 łyżki oleju kokosowego, a następnie dodajemy jedną płaską łyżeczkę węgla aktywnego. A na koniec dodajemy jeszcze 2 kropelki soku z cytryny i tutaj nie możemy przesadzić, ponieważ jeśli dodamy za dużo cytryny, to możemy zaszkodzić swojemu szkliwu. Ja nie mam żadnej strzykawki, więc po prostu biorę bardzo malutką ilość na łyżeczkę i dodaję. I wystarczy wymieszać. Gotową masę możemy przełożyć do małego słoiczka. Przechowujemy w chłodnym i zacienionym miejscu.
Pokażę Wam, jak zrobić domowej roboty środki czyszczące. Do pierwszego środka, który możemy wykorzystać na przykład do czyszczenia okien albo podłogi, będziemy potrzebowali octu oraz wody. No i oczywiście atomizator. Dodajemy octu oraz wody mniej więcej w proporcji 1 do 1. I nasz płyn jest już gotowy. Czyli jak widać bardzo szybko, bardzo łatwy do zrobienia. Kolejnym naszym środkiem czyszczącym będzie po prostu zwykły sok z cytryny. Świetnie on się nadaje, żeby odkamienić różne powierzchnie. My wykorzystamy akurat do odkamieniania czajnika, ale super się też sprawdzi na przykład do czyszczenia kabiny prysznicowej czy kranu. Wlałam sok z cytryny do czajnika i na razie go odstawię na jakiś czas, natomiast można go też po prostu zagotować, żeby uzyskać szybciej efekty. Teraz przygotujemy domowej roboty szampon, który przy okazji będzie bardzo łagodnym szamponem. Będziemy potrzebowali do tego mąki żytniej. Tutaj mam napar z zielonej herbaty, ale równie dobrze sprawdzi się po prostu zwykła woda. No i będziemy potrzebowali też słoiczka, a raczej słoika dużego. Na początku dodajemy mniej więcej 3 łyżki mąki. I ja dodaję do tego właśnie naparu z zielonej herbaty, ponieważ ma ona właściwości regulujące sebum, dlatego może ograniczyć przetłuszczanie się włosów. I doleję jeszcze troszkę wody. Zakręcam słoik, mieszam.
I nasz szampon jest gotowy. Ja jeszcze lubię do niego dodawać fusy z kawy, dzięki czemu przy okazji mycia skóry głowy peelinguję ją, co też ma właściwości takie, że po prostu ograniczamy przetłuszczenie się włosów. Tak więc naszą bazą szamponu jest tylko mąka z wodą, jednak naprawdę można to bardzo modyfikować, można do tego dodać jakiś olejek eteryczny, jeśli chcemy, jeśli nam służy. Możemy dodać do tego trochę też miodu. Albo na przykład zamiast naparu z zielonej herbaty napar z rumianku albo napar z kozieradki. To było wszystko na dzisiaj. Bardzo dziękuję.